Witajcie. Przepraszam, że ostatnio się nie pożegnałem, no ale jak widzieliście już wywaliło mnie też z gry. Teraz możemy sobie wreszcie wejść tak normalnie. Pokażę wam już teraz calusieńki mój szpej, wszystkie karabiny i jak to inaczej szło. Wszystkie skiny, wszystko co na razie uzbierałem. W tym, w tym akurat odcinku nie będzie żadnej bitwy, więc kogo to nie interesuje, akurat może w tym momencie wyjść. Akur- ale jak zdobędę coś nowego, to oczywiście zaktualizuję to, nie? Dobrze, więc może przejdźmy najpierw do skinów. Mam taki, taki, y, y, Spades, później jest y, Malvar, Arctic, y, jest zwykły Spec Ops, taki zwykły. Ja, ja akurat na tych mówię żołnierze S C P, ponieważ mi strasznie przypominają tych z gier o właśnie Fundacji S C P, jakoś tak to się nazywało. Jak się coś wymawiam, to przepraszam. Coś tam było chyba Security Contain Protect. Przepraszam, no mój angielski też nie jest za dobry. Tutaj mamy miotacz ognia, granatnik, minigun, kolejny granatnik i działo elektronowe, aczkolwiek ja wolę zwykły miotacz ognia. Tutaj mamy, <clears throat> oczywiście już pokazywałem wam tam jak to u mnie wygląda, tam kolimatory, oczywiście tam wszystko jest jak należy. Czemu nie używam teraz tłumika? Ponieważ tłumik troszeczkę zmniejsza ogień. Wiem, że tylko troszeczkę, ale nie wygląda też jakoś najładniej, więc myślę, że można pominąć. Tutaj mam M cztery Judy, którego w ogóle nie używam na czternaście dni niby, ale no dla mnie to jest akurat jakieś niepotrzebne bynajmniej. Yy, tutaj mamy oczywiście, yy, ja wziąłem ten karabin, ponieważ jego lufa przypomina mi strasznie yy, lufę karabi-, yy, automatu Kałasznikowa wzór siedemdziesiąt cztery by bodajże. Jak się mylę, to przepraszam. Czyli naszej A K siedemdziesiąt cztery. Yy, tutaj mamy zwykłego shotguna, tylko że fajnym koloryzowanym tym. Tutaj mamy M S C, taki fajny też P M, M szesnaście, Danger Zone, też fajny skin. Tutaj mamy też właśnie bardzo fajny karabinek, y, B K pięćdziesiąt siedem, aczkolwiek no właśnie tutaj mi się strasznie podoba ta kolorystyka, no. No nie moje klimaty, tak samo tutaj w A K sto siedemdziesiąt, sto osiemnaście chciałem powiedzieć. No karabinek bardzo ładny, aczkolwiek ta kolorystyka mi się no po prostu nie podoba.
Czemu nie zauważycie nigdy u mnie snajperki na filmach? No, po prostu nie umiem się nimi posługiwać, <laughs> ładnie mówiąc. Tutaj mamy y, Arctic pięćdziesiąt. Tutaj już nieraz chyba pokazywaną wam bronią jest y, L K dwadzieścia cztery. Jakiś gość właśnie na ostatnim filmie, który używał, mnie zabił. To jeszcze pamiętam. Tutaj mamy I K R jeden. Bardzo rzadko przeze mnie używana broń. Tak samo tutaj I K R jeden, tylko że w innym skinie po prostu. Tutaj mamy P O W. I to jest kurde zarąbisty P M. Bo to jest P M, jak się nie mylę. To jest po prostu zarąbistość. Opa. Tutaj mamy K N czterdzieści cztery Viper. Nawet taka spoko, spoko broń. Bardzo często jej używam. Ale w rozgrywkach, których raczej nie filmuję, więc... <clears throat> Albo raczej nie będę filmował. Jest zatem w ekwipunku normalnego żołnierza polskiego, który wam pokazywałem już, nie? Yy, tutaj mam M cztery. Też fajna broń. Kolejna M cztery, tylko że z innym skinem. Tutaj mamy D L Q trzydzieści trzy. No, nie używam, ponieważ już wam mówiłem, że nie posługuję się raczej snajperkami. Ym, U L siedemset trzydzieści sześć, więc tutaj mamy taki fajny karabinek. Tutaj można do niego optykę jeszcze dać, bo nie dałem. Nie dałem, nie dawałem, ponieważ się tym też nie posługiwałem nigdy. Tutaj mam, to mi się strasznie z kowbojami właśnie kojarzy, nie wiem czemu. Aczkolwiek taka broń mi się strasznie z kowbojami kojarzy. To jest shotgun z tego co widzę. Tylko że taki strasznie, strasznie, po co ja to powiedziałem? Po prostu ręczny. Tutaj mamy y, R P D. Mm, fajny karabinek dla ludzi, którzy też właśnie lubią bardzo dużo amunicji. Tutaj kolejny R P D, tylko że w innym malowaniu. Aha, tutaj w ogóle nie dałem tego, dobra. Tutaj mamy y, M cztery L M G Desert X. Hex chciałem powiedzieć. Nie X, tylko Hex. Przepraszam. No tutaj malowanie właśnie mi się nie podoba, <laughs> znaczy nie podobało. Wybaczcie, źle mówię. Malowanie mi się podoba, tylko mi strasznie nie pasuje do wszystkiego, nie? Ale optykę mu możemy dać. Kolimator, chciałem powiedzieć.
To powinno być nazwane kolimator, a nie optyka. Ym, tutaj oczywiście mamy yy, P W pięćdziesiąt, P D W pięćdziesiąt siedem. Tutaj mamy R U S siedemdziesiąt dziewięć U. Też bardzo lubiana przeze mnie broń, aczkolwiek niewykorzystywana. Miałem to na innym tym, często z niej korzystałem. Teraz już mniej, bo właśnie mam tam tą M szesnaście z dwoma magazynkami takimi jakby. No, tutaj mamy oczywiście automat Kałasznikowa, wszystkim bardzo powszechnie znany i lubiany. Mam nadzieję. To jest moja ulubiona broń tak w realu. Ym, tutaj mamy kolejną snajpereczkę, z której nie korzystam. D L Q trzydzieści trzy. Aha, do niej chyba miałem nawet malowanie. Tutaj mamy zwykłe R P D. Zwykła ta, zwykły shotgun. Q Q dziewięć. Też znana broń. M cztery i M dwadzieścia jeden E B R. No tutaj mam tam, znaczy tutaj będę miał kiedyś takie jeszcze bronie, ale to A K sto siedemnaście to też będzie później. I w tym polskim wyposażeniu właśnie nie wiem, czy sobie na to później nie zmienię, ale to bez takich tam malowań, nie? No, tutaj mam takiego skina. Aha, zapomniałem wam jeszcze pokazać oczywiście pistoletów. E, i broni bocznej, tak jakby, nie wiem. E, tutaj mamy pistolecik. Rewolwer e, J trzy pięć dziewięć to się nazywało. To jest e, S M R S Danger Zone. Danger Zone to jest skin oczywiście, nie żeby nie było. Yy, no, tutaj mamy zwykły nóż bojowy oczywiście, znaczy zwykły, no to jest skin po prostu, nie? Tutaj mamy kolejny zwykły nóż, tylko że z fajnym jakimś tam skinem. Tutaj mamy czerwony fajny nóż. Ja w ogóle lubię czerwony, to jest mój ulubiony kolor. Tak dla <laughs> niektórych tam, kogo to interesuje. Matiusz, tutaj mamy kolejny S M R S, czyli ta bazuka właśnie, która ma tylko trzy pociski. Y, tutaj mamy F H J, właśnie nie wiem, co to jest za broń tak za bardzo, to jest chyba laserowa, ale nie jestem pewien. Bynajmniej z to też nie korzystam, bo to nie ma jak za wielu nabojów. Tutaj mamy zwykłego S M R S-a, czyli ta bazuka, jak to już mówiłem. Zwykły nóż, oczywiście bojowy. Taki fajniuśki. Mi się on podoba, aczkolwiek za bardzo z niego nie korzystam.
I zwykły pistolet M W jedenaście. No i tutaj mamy ten mój rewolwer, tylko że po prostu w nieoskinowanej części, tak to nazwę. Mój jest taki, jego, znaczy ich jest taki jakby. Teraz wchodzimy sobie na granaty. Więc mamy Trip Mine, później Frag Grenade. Tutaj mamy lepiącą się bombę, czyli wiecie, rzucamy i to się przykleja do przeciwnika. Tutaj mamy kolejny zwykły granat, kolejny zwykły granat i tutaj jest przylepny granat, tylko że bez skina. Zobaczmy, co mamy w drugiej kieszonce. Flashbangi. Flashbangi, musi być. No, więc tutaj mamy tak, smoke grenade. Wiesz, wiecie o co w tym chodzi, nie? Rzucasz, jest dym taki jakby osłania cię po prostu. Yy, tutaj mamy piec test. Construction grenade. Nigdy z niej nie korzystałem, to wam nie powiem co, co on daje. Tutaj macie po angielsku, ja tak bardzo z angielskiego to nie. Yy, tutaj mamy flashbang grenade, to jest powszechny, strasznie, wiecie, rzucacie i to oślepia na chwilę. I zwykły smoke grenade. Dobrze.